Jak zbudowane jest jądro komórkowe i jakie pełni funkcje? O tym opowiem Ci w tym filmie. Zapraszam! Zacznijmy od budowy jądra. W jego wnętrzu znajduje się jąderko. Struktura ta jest częścią chromatyny. To tam produkowane są cząsteczki R R N A, które wchodzą w skład rybosomów. Wnętrze jądra wypełnia chromatyna, która zawiera materiał genetyczny. Na zewnątrz jądra znajduje się otoczka jądrowa, na którą składają się dwie błony. Zadaniem otoczki jest regulowanie transportu R N A do cytozolu, a także transport białek. W błonach otaczających jądro znajdują się pory jądrowe, przez które możliwy jest transport różnych substancji. A jakie funkcje pełni jądro komórkowe? Po pierwsze, jest to funkcja kontrolna, co oznacza, że jądro kontroluje większość procesów, jakie zachodzą w komórce. Jest to możliwe dzięki D N A, w którym zakodowana jest sekwencja nukleotydów R N A, a na tej podstawie syntetyzowane są białka. Każda komórka ciała ma ten sam kod D N A, ale różne geny są aktywne, przez co powstają różne białka, a komórki różnią się budową i funkcją. Przykładowo komórka mięśniowa jest zupełnie inna od komórki nerwowej. Drugą bardzo ważną funkcją jądra komórkowego jest powielanie D N A w procesie replikacji i przekazywanie go komórkom potomnym dzięki podziałom komórkowym. W ten oto sposób komórka potomna ma identyczny materiał genetyczny jak komórka macierzysta. Pojedyncza cząsteczka D N A w jądrze komórkowym człowieka ma kilka centymetrów długości, a takich cząsteczek jest tam czterdzieści sześć. Ich łączna długość to około dwa metry. W jaki sposób są one upakowane w jądrze komórkowym? Otóż podwójna helisa D N A jest nawinięta na białka, histony. Tak powstają struktury nazywane nukleosomami. Razem tworzą one chromatynę. Jeśli komórka nie ulega podziałom, chromatyna leży luźno. Ma postać długich i cienkich nici. W ten sposób możliwa jest synteza R N A. Gdy komórka chce się podzielić, najpierw D N A ulega podwojeniu i kondensacji, czyli upakowywaniu. Nukleosomy zwijają się we włókno chromatyny, mając około trzydziestu nanometrów średnicy. W ten sposób nić chromatynowa staje się czterdzieści razy krótsza od helisy D N A.
Następnie włókno chromatyny tworzy pętlę. Dzięki temu nić chromatynowa staje się jakieś tysiąc siedemset razy krótsza niż helisa D N A. Ostatecznie tworzą się chromosomy, grube, krótkie, pałeczkowate struktury. To najbardziej skondensowana postać D N A. W ten sposób nić chromatynowa jest jakieś dwanaście tysięcy razy krótsza niż helisa D N A. Liczba chromosomów jest cechą gatunkową. Człowiek posiada ich czterdzieści sześć, a pies aż siedemdziesiąt osiem. W związku z tym, że przed kondensacją D N A uległo podwojeniu, chromosom składa się z dwóch części, czyli z dwóch chromatyd. Każda chromatyda to jedna cząsteczka D N A. To są ramiona chromosomu, a w miejsce, w którym chromatydy do siebie przylegają, nazywamy centromerem. W tej formie chromosomy są widoczne pod mikroskopem. Otoczka jądrowa zanika, a chromosomy są rozdzielane i wędrują do przeciwległych biegunów komórki. W kolejnym kroku powstaną z nich dwa jądra komórkowe dwóch komórek potomnych. Komórki somatyczne, a będzie to większość komórek, jakie budują nasze ciała, posiadają podwójny zestaw chromosomów. Dlaczego podwójny? Bo otrzymany po matce i po ojcu. O takich komórkach mówimy, że to komórki diploidalne, co oznacza się symbolem dwa N. Gamety, czyli komórki jajowe i plemniki, to komórki posiadające pojedynczy zestaw chromosomów. Nazywa się je komórkami haploidalnymi, a oznacza się to symbolem N. Gdy gamety się połączą, powstanie nowy organizm posiadający podwójny zestaw chromosomów. Na koniec zastanówmy się wspólnie nad tym, ile jąder komórkowych mają komórki zwierzęce. Zwykle komórki mają tylko jedno jądro. Od tej reguły są też wyjątki. Włókna mięśni poprzecznie prążkowanych mają wiele jąder komórkowych. Komórki wątroby posiadają dwa jądra, a dojrzałe krwinki czerwone w ogóle jądra nie mają, gdyż zanika ono podczas ich rozwoju. Zapamiętaj najważniejsze. Jądro komórkowe jest otoczone otoczką jądrową zbudowaną z dwóch błon. Otoczka posiada pory umożliwiające transport. Wewnątrz jądra znajduje się chromatyna i jąderko. Jądro komórkowe steruje większością procesów życiowych komórki dzięki obecności D N A. Poza tym bierze udział w powielaniu D N A i przekazywaniu go do komórek potomnych.